Brawl Stars to gra, w którą gra miliony osób na całym świecie. Ma ona jednak czasami większy wpływ na nasze życie, niż nam się wydaje. Może to dojść nawet do takiej sytuacji, w której to ktoś przez Brawl Stars pójdzie zwyczajnie do więzienia. W tym odcinku pokażę wam właśnie same najciekawsze takie przypadki. W tym odcinku po raz kolejny masz także szansę wygrać Megaboxa. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, napiszesz w komentarzu, jaką postać chciałbyś trafić z wygranego Megaboxa. Musisz także dołączyć do mojego Discorda, do którego link jest podany w przypiętym komentarzu. To tam pojawią się wyniki, no także musisz tam dołączyć, żeby po prostu dowiedzieć się, że wygrałeś. Jedziemy z tym śledziem. Cheaty w Brawl Stars na szczęście nie są tak popularne jak w Fortnite czy w CSGO. Pewien 18-latek mieszkający na co dzień w Chinach trafił do więzienia, bo zarabiał na naiwności innych osób, sprzedając im fałszywe generatory do gemów. Wszyscy wiemy, że coś takiego po prostu nie istnieje, a takie generatory są jednym wielkim skamem. Jedynym sposobem na gemy jest po prostu ich zakup w grze. Na szczęście sprawiedliwość dosięga także właśnie takich oszustów. Dodatkowo osoby, które kupiły fałszywy generator, traciły dostęp do swojego konta w Brawl Stars. Dodatkowo apka skanowała dane w poszukiwaniu jakichś haseł i loginów, no także mocno nieprzyjemna sprawa. Ale w sumie ich także dosięgła w ten sposób ręka sprawiedliwości, no bo chcieli nielegalnie uzyskać gemy do Brawl Stars. Mam nadzieję, że ta osoba posiedzi sobie w więzieniu trochę dłużej niż kilka miesięcy. A czy was ktoś kiedyś chciał oszukać w Brawl Stars? Napiszcie swoją historię w komentarzu. Tutaj naprawdę ciekawa sprawa, bo u nas raczej nikt za takie coś więzienia by nie dostał, no bo musieliby zamknąć z połowę graczy, ale w Tajwanie to inna sprawa. To właśnie w tym kraju pewien mężczyzna poszedł do więzienia za to, że wyzywał kogoś na czacie klubowym w Brawl Stars. Okazuje się, że to wystarczyło, by sprawa trafiła do sądu. Obrona nie przekonała sędziego, że gry nie można łączyć z życiem rzeczywistym. W ostatecznym wyroku oskarżony usłyszał, że to, co dzieje się w wirtualnym świecie, można przełożyć tak samo na ten realny. W związku z tym został skazany na 30 dni więzienia. Także jeżeli ktoś by planował jakimś cudem wakacje w Tajwanie, to weźcie to pod uwagę, bo się okaże, że jeszcze wrócicie miesiąc później z tych wakacji. W internecie nic nie ginie. I przekonał się o tym nastolatek, który okradł swojego kolegę z konta w Brawl Stars. Chłopiec z rodzicami zgłosił całą sprawę na policję, a złodziejaszkowi grozi poprawczak. Jego matka jest po prostu w ciężkim szoku, a sam oskarżony twierdzi, że konto już dawno oddał. Cała sprawa zaczęła się od tego, że wcześniej oboje grali na jednym koncie w Brawl Stars i wbijali sobie w pucharki. Jednak w pewnym momencie jeden z nich stracił do niego dostęp. No i się zaczęło. Jeden z nich po prostu zmienił dane do logowania, no i drugi nie mógł się do tego konta dostać. Nie sądziłem, że takie sprawy trafiają do sądu i grozi za to poprawczak. Jestem ciekawy, jak później potoczyła się w sumie ta historia. Jak można okraść własnego kolegę? No dla mnie to jest po prostu nie do pomyślenia. Jednak nawiązując do tej bardziej przyjemnej, pozytywnej rzeczy, no to zostaw suba, jeżeli teraz mnie oglądasz, bo lecimy razem po 550 tysięcy subskrypcji.
Znane i lubiane przysłowie kłamstwo ma krótkie nogi doskonale sprawdziło się w przypadku 18-letniego mężczyzny, który na co dzień mieszkał w Stanach Zjednoczonych i oszukiwał dzieciaki ze swojej okolicy. Mówił im, że za przekazane mu pieniądze sprawi, że trafią legendę na swoim koncie albo jakąś postać, jakąkolwiek będą chcieli. Nabierał ich w naprawdę <laughs> bardzo śmieszny, w sumie dla mnie śmieszny sposób, bo mówił, że ma brata, który pracuje w Supercellu, no i podkręci im po prostu drop w skrzynkach, jeżeli podadzą mu dane do swojego konta. Nie trudno się domyślić, że był to zwyczajny scam, no i żaden drop nie był w ogóle podkręcany. Wiele osób jednak dało mu się nabrać i w ten sposób traciło swoje pieniądze. Sprawa wyszła dopiero na jaw, gdy zaniepokojony ojciec zobaczył swojego syna, że przekazuje komuś obcemu pieniądze. Zgłosił więc sprawę na policję, która momentalnie odwiedziła naszego kłamczuszka w jego domu. Mężczyzna został zatrzymany i grozi mu kara pozbawienia wolności do lat 2. Pamiętajcie, aby nie ufać osobom, które za jakieś tam pieniądze mówią wam, że traficie na swoim koncie legendę, no bo to wiadomo, to jest jeden wielki scam i nigdy nie dajcie się na coś takiego nabrać, proszę was. Istnieją setki osób, które tylko czekają, aby zarobić na ludzkiej naiwności. Jednak to, co niektórzy są w stanie zrobić dla gemów, przechodzi po prostu ludzkie pojęcie. Jedna z osób wpadła na w cudzysłowie bardzo błyskotliwy pomysł i szantażowała młodsze osoby dla gemów. Chłopak miał 16 lat i pochodził z Wielkiej Brytanii. Wybierał młodsze osoby i groził, że zabierze im telefon. A potem w zamian za to, że tego nie zrobi, kazał kupować sobie gemy. 7 miesięcy udawało mu się robić takie rzeczy, jednak później i jego sprawiedliwość dopadła. I sprawa, a jakżeby inaczej, trafiła na policję. Na sam początek został zawieszony w prawach ucznia w swojej szkole przez dyrektora, a później sprawa znalazła się w sądzie dla nieletnich. Mam nadzieję, że spotka go kara, bo jak można traktować w taki sposób młodszych i słabszych, no to jest nie do pomyślenia. Czy serio, żeby mieć wszystkie postacie w Brawl Stars, musiał robić takie rzeczy? A co wy myślicie o całej tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzach na dole. Sub z dzwoneczkiem, like pod filmem i zobacz poprzednie odcinki. Narka!